Brawami zawodników obydwu zespołów, obsadę sędziowską, dużo udanych akcji i tradycyjnie drużynie tarnobrzeskiej Siarki zwycięstwa.
I proszę Państwa, pierwsza bramka dla naszego zespołu, a jej zdobywcą Mikołaj, Mikołaj, Mikołaj Szkiela! dwudziesta druga minuta spotkania, bramka dla drużyny.
I proszę Państwa, druga bramka dla naszego zespołu. Jej zdobywcą ponownie grający z numerem jedenastym Mikołaj. I proszę Państwa, trzecia bramka dla naszej drużyny. Jej zdobywcą trzydziesta ósma minuta spotkania, trzy zero dla naszego zespołu.
I proszę Państwa, kolejna bramka dla naszego zespołu. Jej zdobywcą Paweł! Paweł!
Akcję prowadzi Stowarzyszenie Złota Siarka.
Krystian Kartyś. I proszę Państwa, piąta bramka dla naszego zespołu. siedemdziesiąta szósta minuta spotkania. Boisko opuszcza Mikołaj Szkiela. Brawo, Mikołaj! I za strzelone bramki Zakręcił opuścili boisko.
Zwycięstwo naszego zespołu.
Na początek gratuluję trenerowi zwycięstwa, całemu zespołowi Siarki. No, wynik wygląda kiepsko, natomiast chcieliśmy zagrać odważniej niż w ostatnim meczu z, z Sokołem. Nie chcieliśmy tylko być w obronie niskiej, ale chcieliśmy kreować sytuację. Początek meczu wydaje się, że, że weszliśmy w mecz fajnie. Wydaje mi się, że mieliśmy ze dwie okazje, gdzie zabrakło po prostu decyzji o, o, o oddaniu strzału. Natomiast chłopaki nie wystraszyli się przeciwnika i chcemy w nich to utwierdzać, że, że, żeby grali odważnie, żeby kreowali sytuację, bo samo bronienie się chyba nie prowadzi do, do niczego dobrego, nie, nie rozwija zespołu. No tak jak pan wspomniał, sytuacja kadrowa, organizacyjna jest trudna, to chyba wszyscy wiedzą, bo jest o tym głośno. Natomiast trenujemy, udało się zebrać skład na dzisiejszy mecz według mnie ciut lepszy niż ostatnio. Dwóch nowych chłopaków, którzy dołączyli w tym tygodniu, dzisiaj debiutowało i są z nami.
Mam takie odczucie, że niektórzy z chłopców, którzy grali w tej rundzie, mogliby nam jeszcze pomóc. I, i mam tu dla, do nich taki lekki żal, natomiast no, są dorośli, jest to ich decyzja. Szkoda, że nie chcą dograć tej rundy z nami do końca. Być może przy dobrym występie byłaby to dla nich reklama, żeby w zimie znaleźć jakiegoś lepszego pracodawcę. No ale to jest ich wybór. Nie mnie to oceniać. Żałuję, że nie było dzisiaj ich z nami, bo dwóch chłopaków, czyli Souza i Andrew Andrzej, też nie byli przekonani, a mimo wszystko dzisiaj przyjechali z nami i, i dali trochę jakości. Więc e, mówię, no jeszcze raz gratuluję. Jestem zadowolony z tego, że nie wystraszyliśmy się, że chcieliśmy grać w piłkę według mnie, nie tylko ją wybijać. Były sytuacje, które przy odrobinie szczęścia i lepszym wyborze mogły dać nam dzisiaj bramkę. Nawet ta, to w drugiej połowie wyjście z kontrą trzy na dwa. Przy lepszym, przy lepszej decyzji i lepszym rozwiązaniu mogło się zakończyć dla nas bramką. Niestety duży też wpływ na wynik końcowy miały te dwie bramki, czyli trzecia i czwarta stracone, no były w mojej opinii to takie błędy, decyzje, które nie powinny nam się dzisiaj przytrafić. Na razie skupiamy się, żeby dograć tą rundę. Nowy zarząd wszystko robi, żeby dokończyć rundę jesienną, a w zimie po prostu dać sobie możliwość i czas na to, na to, żeby poukładać pewne sprawy. Na pewno okienko zimowe też daje możliwość że tego, że ktoś do nas przyjdzie. Mamy dużo sygnałów. Chłopaki chcą grać w trzeciej lidze na zasadzie właśnie takiej autoreklamy. Wiedzą, że jest to możliwość, takie te okienko wystawowe, chcą się pokazać, więc mamy dużo sygnałów, że chcieliby u nas grać, ale mówię, no to będzie okres miesiąc, półtora na zastanowienie się i danie sobie możliwości poukładania w klubie pewnych rzeczy, więc na tę chwilę nie mam żadnych informacji, że będą jakieś decyzje, że nie będziemy grać dalej. Skupiamy się na tym, że gramy, mamy grać. Na pewno tą rundę jesienną dokończymy.
Dzień dobry, dziękuję jednocześnie za gratulacje od trenera gości.
Cała odprawa przed dzisiejszym meczem była poświęcona nie taktyce, jak mamy grać, jak rozgrywać, jak otwierać się, jak atakować wysokim pressingiem, tylko właśnie tym, żeby do tego meczu podejść na sto procent skoncentrowany, bo wiadomo, to są mecze, które ja nazywam meczami pułapkami i, i gdybyśmy podeszli do tego meczu mniej skoncentrowanie, to mogłoby to się potoczyć zupełnie inaczej. Oczywiście pierwsza połowa, szczególnie pierwsze piętnaście minut nas bardzo zaskoczyło, bo zespół gości zagrał zupełnie inaczej niż w ostatnim spotkaniu u siebie, wyszedł wysoko, nie bał się podejść do nas z wysokim pressingiem i te pierwsze piętnaście minut mieliśmy takie troszeczkę nie jak w naszym wykonaniu. Natomiast z biegiem czasu gdzieś ta, szczególnie ta pierwsza bramka już nam otworzyła troszeczkę więcej możliwości. Te dwie bramki jakby w, doli, w takim już końcowym, w końcowej fazie pierwszej części spotkania po dwóch ewidentnych błędach obrony gości jakby uspokoiły mecz, jakby już zweryfikowały, że ta druga połowa ma się tylko odbyć. I też ta druga połowa tak wyglądała, już trochę więcej to chaosu, mniej, mniej składnej akcji. Przy większej oczywiście dozie, dozie szczęścia i przy większej koncentracji, szczególnie jeżeli chodzi o Mikołaja Szkielę, chociaż pomimo tego, że strzelił dwie bramki, mimo to, że strzelił dwie bramki, to zagrał naprawdę też bardzo dobre zawody. Gdyby był bardziej skoncentrowany, mógł strzelić jeszcze dwie, dwie, trzy, ale to jest młody zawodnik, on cały czas jeszcze się uczy, więc tutaj wiadomo, musimy to wy, w jakiś sposób wypośrodkować. Oczywiście, tak jak zwykle, no cieszymy się z tych trzech punktów. Mamy w tej chwili dwa, dwa, dwadzieścia osiem, no, biorąc pod uwagę to, co się działo u nas w lipcu i w sierpniu, to nikt by chyba nie przypuszczał nawet w najśmielszych snach, że będziemy mieli tych punktów tyle w tym momencie, a jeszcze mamy jedną kolejkę z tej rundy i dwie z przeniesione z wiosny. No, co ugramy górką, to, to będzie super, ale już teraz myślę, że możemy być dumni z tego, co chłopcy po, pokazali przez całą rundę jesienią. Dziękuję.